Cześć, w tym odcinku przedstawię wam unboxing, no, których nie widzieliście już od dosyć długiego czasu. Ostatni unboxing to był gry BioShock dwa na platformę PlayStation trzy. No a w tym ten unboxing będzie dosyć duży, bo przedstawię wam dysk twardy zewnętrzny Seagate FreeAgent Desk External Drive o pojemności jednego terabajta. Ten dysk został zakupiony dzisiaj w sklepie Vobis za trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Jest to naprawdę przystępna cena jak na dobrej jakości dysk o pojemności jednego terabajta. Generalnie dysk jest, jak widzicie, przystosowany do P C, ale chodzi tutaj generalnie o auto backup i sync software, software, czyli po prostu no, jest w środku jakiś program, który automatycznie się instaluje po podłączeniu. No i będzie robił nam backup tych plików, czyli kopię zapasową tych plików, które się znajdują na dysku. Mm, niestety na Maca tego programa nie ma, programu nie ma, no trochę szkoda, ale y, generalnie jak czytałem komentarze na temat tego dysku, to nie ma żadnych y, problemów. Jeżeli jest jednak jakiś problem, no to y, jak widzicie, producent daje nam aż pięć lat gwarancji. <clears throat> Gwarancja polega po prostu na tym, że y, po prostu piszemy do producenta, że mamy zepsuty sprzęt, a wysyłamy go, a oni w ciągu dwóch tygodni powinni nam zwrócić nowy, bo no takie rzeczy generalnie się, prawda, nie naprawia, tylko wymienia na nowe. <laughs> Dobrze, co jeszcze o tym dysku można powiedzieć? No jest idealny dla właśnie zdjęć, muzyki i filmów. No dobra, tutaj jest właśnie, tutaj możecie zobaczyć okienko tego z Windowsa. No i chyba to byłoby wszystko. Więc przejdźmy do unboxingu. Jest to ostatni w Vobisie, to było w Złotych Tarasach i jest już odpakowane, więc... Czyli odpakowane tylko jest pudełko. Ale generalnie sprzęt jest nowy, bo był tylko pokazywany i nie ma żadnych problemów. No i tutaj mamy ten dysk właśnie. Jego wielkość to sto siedemdziesiąt pięć na sto siedemdziesiąt pięć na trzydzieści trzy milimetry. To trzydzieści trzy, bo powinno być w środku, ale mniejsza o to. Co jeszcze jest w pudełku? W pudełku oczywiście są jak zawsze papierki, no. Papierki tutaj mamy, jest po polsku szybkie wprowadzenie. I tutaj e, karta na temat e, gwarancji jest też po języku polskim. Jak już mówiłem, gwarancję mamy pięć lat, czyli jest to naprawdę dużo.
No, dysk ma starczyć na dłuższy okres czasu, prawda? Hmm. Dobra, tu mamy tak, podstawkę. To jest też fajne, bo dysk możemy położyć w ten sposób, tak jak teraz leżał, albo w ten sposób. No i to jest generalnie fajne, no bo no, też wygląd, trochę design. No to mam tą podstawkę. Taka podstaweczka. Teraz ją do, doczepimy. A, tu mamy U S B. Chyba U S B. Tak, U S B. Widzimy port dwa zero, przechodzący w mini. Aha. Dobra, miesza to. Mm, tutaj mamy zasilanie. Moment. O, trzeba szarpnąć. A jest. Ja nie lubię takich zamknięć. Nie wiem, po co to zamykają w ogóle. O i coś padło. No i tutaj mamy zasilanie. I sprytne, tak jak robi to Apple, oddzielnie mamy wtyczkę do kontaktu. A to jest przejściówka do amerykańskiego gniazdka. Możecie zauważyć. Dobra, to teraz to schowam. <clears throat> I spróbujemy go postawić. Dobra, generalnie dysk no jest bardzo, bardzo fajnie wykonany. Design jest naprawdę bardzo dobrze. Tutaj to powinno się świecić, to jest po podłączeniu. Mamy e, gumowe, żeby nam się nie suwało. I dobra, i jak teraz to podłączyć? To ja nie wiem. Ja chyba coś w tym stylu. O! I mamy. Mamy bok i stawiamy. I jest y, elegancja. Tutaj mamy jeszcze mobilki, co znaczy, że mamy folię. Ja na razie jej nie będę zdejmował. Żeby zdjąć tą podstawkę. To nie wiem, co trzeba zrobić. Dobra, miesza to. Tu mamy wejście na U S B. Tu mamy wejście na zasilanie, a tu mamy wejście lock safe chyba, z tego co pamiętam. Tak, no i mamy wszystkie informacje. No co, jest dysk. Generalnie jest naprawdę, naprawdę, naprawdę fajny. Eee, nie będę go na razie podłączał, bo nie mam blisko kontaktu. Ale to, co teraz pokazuję wam, to to możecie znaleźć właśnie w opakowaniu i razem e, z papierkami.
No i co? I to by było chyba na tyle. Pokazałem wam unboxing yy, dysku zewnętrznego, twardego yy, Seagate FreeAgent Desk External Drive jeden terabajt, czyli tysiąc gigabajtów. Myślę, że jest to godny polecenia jak na razie, bo nie widzę w nim przeszkód żadnych w użytkowaniu i myślę, że jest to godne polecenia mm, dysk. Naprawdę, jak potrzebujecie jednego terabajta, to mogę polecić ten, tak jak no oczywiście producent, prawda? E, a, jeszcze generalnie zapomniałem. Dysk e, ma siedem tysięcy dwieście obrotów na minutę, co jest naprawdę, naprawdę dużo i to jest standard w trzy i pół calowych dyskach. No i posiada trzydzieści dwa megabajty pamięci podręcznej, czyli zwiększa się szybkość tego. Dobra, zobaczyliście unboxing Seagate FreeAgent Desk External Drive jednego terabajta. Zapraszamy do obejrzenia poprzednich unboxingów, poprzednich odcinków. No i to by było na tyle. Śledźcie na, na Twitterze, subskrybujcie, więcej subskrypcji, więcej filmików. No, do zobaczenia. No i co? I to co to jeszcze można powiedzieć o tym dysku? No chyba nie za wiele. Co, mam jakieś papiery? Aha, a tutaj pewnie jak, jak podłączyć. Co jest, no, <clears throat> szczerze mówiąc dla idiotów, no bo chyba każdy umie podłączyć. Ale no, szybkie wprowadzanie, prawda?